Cześć, cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym materiale z małej przebudowy mojego warsztatu. Ostatnio w odcinku postanowiłem zakupić skrzynkę na swoje elektronarzędzia nowo zakupione, bo wiadomo, sprzęt jest potrzebny. Trochę się tego nazbierało, więc postanowiłem kupić sobie u taty Bartka. Postanowiłem sobie kupić właśnie taką oto szafeczkę. Tą już miałem. To już miałem, tylko po prostu ją sobie odświeżyłem tym samym kolorem. No, trochę wałek tutaj nie dociągnął, ale to będzie stało w garażu. Ale jako tako to wygląda. Wyczyszczone wszystko. Ta szafeczka już u mnie jest już od dobrych paru lat. Klucze, wszystko fajnie, ładnie, pięknie. A tą szafeczkę tutaj otworzę bardziej wrota. Tą szafeczkę na dole właśnie kupiłem u Bartka. I tak ona teraz się właśnie prezentuje. Drzwiczki. Najfajniejsze, najbardziej mi się podoba to, że ona ma o... Że ona posiada o... Teraz się zamknąć nie. A, bo widzicie, czemu się zamknąć nie chcę, bo tu mamy o skobelek i myk na dole. I tutaj też jest o skobelek. Dochodzi na dół. Zamykamy. Mamy o. No, nie wiem, czemu się nie chce zamknąć. O. I się fajnie zamyka i tu mamy miejsce na kluczyk. A ciekawe, czy ja tu posiadam. No też posiadam miejsce na kluczyk. Także dwa kluczyki są kupione, znaczy no dwie kłódeczki w razie W. Bo też pracuję na trzy zmiany. Ciągle w domu mnie nie ma, więc nie wiadomo, o co chodzi. W szafeczce mamy trzy poziomy. I teraz będę właśnie montował. Trochę wam poopowiadam, co się wydarzy na kanałach. Na tym i na tym, gdzie gram aktualnie, czyli na Twitchu. Oczywiście już powoli zaczynam od tego Twitcha odchodzić, bo się na dworze robi ciepło. Jak widzimy, znowu śnieg zaczyna padać. I znowu nic nie zrobię chyba. Pójdę i będę streamował, bo jak jest zimno, to co ja będę na dworze robił? Złożę szafeczki, zaniosę je do garażu i zrobimy pierwsze przymiarki. A później zajmiemy się, o, Taką małą recenzją, bo trochę nakupiłem tego z pewnej firmy, no z pewnego sklepu. No, pełna firma, no sklep, firma. Ciemno jest, nie widać, to jest jedna wielka tajemnica. Tu jak widzimy mamy jedną półeczkę, drugą półeczkę. Ja to zaniosę sobie do garażu teraz, w tym momencie tam, gdzie one docelowo będą stały. I zamocujemy sobie już tam w garażu półeczki, tutaj te trzy. No i troszkę popowiadam, jak ten rok będzie w ogóle wyglądał z mojej strony YouTube'owo, bo bardziej się nastawiłem już na Twitcha, ale to już za chwilę. Witam po krótkiej przerwie. Tak jak mówiłem, po szybkim cięciu będziemy w miarę chcieli właśnie ustawić sobie te szafeczki. Światło no troszkę mnie tu ogranicza, ale docelowo obie dwie szafki mają stać tutaj, ponieważ w tym miejscu mamy ścianę nośną, tu mamy filarek i to tutaj w miarę coś to idealnie pasuje. Tu mamy jeszcze takie wgłębienie, więc to się będzie tutaj idealnie pasowało. Docelowo obydwie szafki miały wisieć. W poprzednim odcinku, w pierwszym, gdzie właśnie pokazywałem wam tą szafkę, spawałem sobie te uchwyty, jak tu widzicie. Dospawywałem te uchwyty, ale później z tatą żeśmy stwierdzili, że fajnie by było, jak ona by albo będzie stała tu, po tej stronie, albo będzie stała po tej stronie, ale prawdopodobnie będzie stała po tej stronie, ponieważ tu, na całej tej ścianie, gdzie mamy tutaj, chcemy zrobić jeden taki duży warsztat, bo niestety trochę tych rzeczy się nazbierało, a jednak trzeba gdzieś to ustawić. I niestety stary warsztat, który żeśmy posiadali, no on już jest u nas dobrych parę lat, to jest samoróbka, tata kiedyś to sam robił. Wiadomo, kiedyś nie było takich umiejętności. Teraz z czasem i z wiekiem człowiek tych umiejętności nabiera, doświadczenia, więc na pewno to wszystko będzie inaczej wyglądać. Oczywiście budowa całego tutaj warsztatu będzie uwieczniona na kamerze, bo postanowiłem, że w międzyczasie, żeby wam się nie nudziło na kanale, żebyście mieli jakąś tam regularność, będę wrzucał od czasu do czasu właśnie takie rzeczy z warsztatu. Też postanowiłem, że bardzo dużo rzeczy ludzie kupują w takich teraz, a to może w następnym odcinku porozmawiamy już właśnie z pierwszą rzeczą, Którą będę właśnie prezentował. I tak jak właśnie mówię, teraz jest jedna niewiadoma, czy ona będzie stała tu, ta duża szafka będzie stała tu i ta mała będzie nad nią, bo docelowo jest zamurowanie. W planach jest zamurowanie tego okna tu nie będzie. I wtedy będziemy mieli dwie ściany właśnie tutaj, tą ścianę i tą będziemy mieli pełną. Chcę kupić dwie takie, znaczy no chcę kupić, teraz gdzieś widziałem w jakimś takim supermarkecie, że będą właśnie takie płyty na klucze. One są coś w stylu, o, tutaj tych pudełek, co mamy tutaj. O, to właśnie tamto, tak, tam mamy, tam. Tylko że to będzie właśnie 1,50 m wysokie i prawdopodobnie z tego co pamiętam to były 50 szerokie. Powiem wam, że 1,50 m. To powiem wam, że takie dwie, jakbym kupił, bo to jest w paczkach, trzy sztuki w paczce. Jakbym dwie kupił paczki, to tu bym całą ścianę, no i tu mógłbym sobie jeszcze czymś to zagospodarować. Ale tu prawdopodobnie będzie miejsce do spawania, tutaj w tym kąciku. Tu będzie miejsce do spawania, bo troszkę się tak interesuję właśnie tym wszystkim. I miejsce na spawanie muszę mieć, bo doszło troszeczkę rzeczy. Bawię się właśnie w takie pierdółki, ale to w dalszej części. Mam 4% baterii, więc ja sobie na razie robię tutaj porządek, więc ja sobie je ustawię tu, te szafki, bo mi się bardziej one podobają tutaj, jakby wisiały. Tego gwoździa muszę wyciągnąć. Ostatnio byłem sobie w Lidlu. Opowiem wam jeszcze taką krótką historię tych oto właśnie kobyłek. Jak to ktoś by mówił na fachowo kobyłki, to są takie o. I kiedyś właśnie chodziłem sobie z tatą po Lidlu, no byliśmy na zakupach po prostu w Lidlu i były właśnie takie o koziołki, tylko że po prostu no metalowe, aluminium, nie wiem z jakiej stali to było, ale ciekawie to wyglądało. Bardzo ciekawie. I kosztował, jeden koziołek kosztował 109 zł tam w Lidlu. A ja postanowiłem troszkę pomyśleć. Jeszcze muszę to troszeczkę ulepszyć, bo jak widzicie, tu nie mamy otworów. Tu powinien być otwór regulacyjny, gdzie będzie szpilka, tutaj tak samo. No i tu po prostu muszą być też otwory tam co ileś tam centymetrów. A to już się okaże w praniu. Dwa takie mam koziołki, tutaj też sobie zrobiłem. No i postanowiliśmy z tatą takie coś zrobić. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak Jakie wymiary mam tutaj właśnie tych nóżek, tego wszystkiego? Piszcie w komentarzach. Jeżeli będą komentarze jakiekolwiek z zapytaniem, żebym wam pokazał, jak to w ogóle jest zrobione, no to oczywiście materiał nagramy razem z tatą. Materiałów trochę z drewna w tym roku będzie, bo już są zamówienia, już kilka rzeczy realizuję. Jeżeli śledzicie mojego Facebooka i Instagrama, no to wiecie, że coś tam działam. Dobra, została mi 1% baterii, więc ja sobie szykuję tutaj miejsce. Idę podładować baterię i zaraz wracam. Słoneczko zaczęło się pokazywać, popadało trochę śnieżkiem, ale patrzcie, chmurki się rozeszły. Wiosna idzie, niedługo zaczniemy nawozy, chociaż już niektórzy w Polsce zaczęli siać. A my przechodzimy do meritum sprawy. Poziomica została użyta. Poziom tutaj mamy. Oczywiście tu zrobiłem poziom z delikatnym spadem w tamtą stronę, ponieważ gdyby mi się coś teraz rozlało, czy coś w szafce, to sobie zrobiłem w szafce taki mały otwór tutaj. Wyciąłem taki mały otwór, że w razie gdyby jakiś olej, czy jakaś inna ciecz płynna by mi się tutaj rozlała, na przykład wódeczka, idealny schowek przed matką. Ty, muszę ojcu powiedzieć. Ja pierdzielę. Zbunkrować tu? Idealnie by było. <laughs> Dobry pomysł. Delikatny spad. Za chwilę będziemy sobie montować. Muszę to zdemontować. To. Tu ten gwóźdź też zdemontujemy. Tu zaraz to. No wiadomo, to kiedyś tak było jak było. Ale człowiek się trochę naoglądał tych internetów. A też jak klient przyjeżdża, no to my go nie bierzemy tam gdzieś po garażach, tylko bierzemy go tutaj na warsztat, bo tu wiadomo, cała produkcja się odbywa. No i on widzi tu, jak wygląda to wszystko, więc w tym roku postanowiłem się trochę wziąć za to, bo tak to nieładnie wyglądało, a też powiem wam, że no w tamtym roku było jak było, był dobry pieniążek z tego, a ja niestety byłem zajęty czymś innym. Bardziej pochłonęła mnie praca na polu, praca w pracy, jeszcze miałem taką pracę, że po prostu no niestety, ale no nie mogłem robić 8 godzin, tylko musiałem pracować ponad nadgodzinami, jeździć w trasy, co mi się to mało uśmiechało.
I nie mogłem zarabiać pieniążków w domu, realizując jakieś tam kolejne zamówienia, tylko tata sam robił. Jak przyjeżdżałem, miałem czas, to zawsze mu pomagałem. No albo byłem u chłopaków na ganie, nie? W tym roku też ich odwiedzę. Miejmy nadzieję, że ruszymy niedługo z nawozami, chociaż już nawozy są pewnie rozsiane, jak wy to oglądacie, no bo chcę na razie zrobić parę odcinków, nagrać właśnie tutaj i później dopiero jakąś tak systematycznie zacząć to wszystko wrzucać. Ogólnie kanał, jeżeli chodzi o sam kanał, to za chwilę się dowiecie wszystkiego, bo mam kilka zmian chciałbym wprowadzić na kanale. Chciałbym, aby kanał po prostu nie był jednotematyczny, tylko po prostu chciałbym przyciągnąć do siebie troszkę większą widownię i nie tylko zająć się nagrywaniem rolnictwa, czy tam pracy na rolnictwie. Chociaż tego nie braknie, ale to już w innej formie, na pewno nie vlogowej, tylko bardziej takiej, że po prostu będę miał przy sobie GoPro i tam po prostu nagram coś, jak się coś dzieje, jakaś fajna akcja jest i po prostu to skleję, tak jak ostatni filmik skleiłem i z dźwiękiem i wrzuciłem, bo chyba raczej wolicie sobie dźwięk silników posłuchać niż po prostu moje pierdolenie i po prostu muzykę jakąś, bo już te filmy pod muzykę to powiem wam, że mi się po prostu przejadły. Dobra, bo filmik będzie zajmował dosyć długo, ja się zabieram za montaż półek, to jeszcze nagram wam, a później już po prostu tylko wam nagram, jak już będzie wisiała ta szafeczka moja, którą posiadałem. Teraz tak. Prawdopodobnie to było w ten sposób. Jedna. I tu mamy drugą. O, ta idealnie siadła. Ta też. No i właśnie tak właśnie się to prezentuje. Bo bardzo mi się to podoba. Jest po prostu zajebiście. Jest po prostu zajebiście. Tak jak chciałem. Tak po prostu ja to widzę. I teraz śmiało mogę spokojnie już sobie dzisiaj przynieść tutaj elektronarzędzia i sobie je poukładać. Nawet wam pokażę mały zwiastun. Na razie pokażę wam moje podwórko, a za chwilę wam pokażę mały zwiastun tego, co tu będzie stało właśnie w tym miejscu.
Myślałem, że się zmieści, ale niestety się nie zmieściła. Historię, bo to też jest taka fajna, przedziwna historia tej oto piły taśmowej firmy Parkside. Tak jak mówiłem, że bardzo dużo ludzi teraz takich do majsterkowania w domu nie kupuje, nie przepłaca pieniążków Bóg wie jakich, bo to nie są firmy Bóg wie jakie, tylko po prostu do użytku domowego. Nabywa sobie właśnie w sklepach, marketach typu Lidl, Netto, czy tam jakaś Biedroneczka. Nabywa sobie właśnie taki tani sprzęt elektryczny, takie tanie elektronarzędzia. I postanowiłem troszkę je wam zaprezentować. Troszkę ich mam, bo do mojego użytku to się w zupełności wystarczy, że tak powiem. I w następnym odcinku wam właśnie ją przedstawię. Zasady działania i w ogóle jakie ma funkcje i w ogóle. I do czego ona mi się przyda. Bo ona jest właśnie z przeznaczeniem do pewnych rzeczy tutaj. Ja już myślałem nad nią z pół roku. Tylko po prostu te zakupy przez internet to niestety tak działają, a ja też nie miałem możliwości jak odebrać. A tu po prostu była okazja. Już jak widzicie, jest przykurzona, już pracowała, robiła swoje. Po prostu to była taka dziwna sytuacja właśnie związana z tymi koziołkami. Właśnie związana z tymi koziołkami i właśnie ta piła pojawiła się u mnie na warsztacie. Dlatego w następnym odcinku wam opowiem historię i opowiem wam zmiany dotyczące na moich kanałach, które prowadzę sobie na Twitchu. Aktualnie streamuję tam jakiegoś farminga, czasami jakiś CSGO. To są dwie gry, w które gram, na których się mój kanał opiera bodajże. No tam próbowałem jeszcze przejść Dying Lighta, ale to po prostu nie ma czasu na jakieś gierki z fabułą, a na gierki ze znajomymi tam zawsze jakieś dwa meczyki się zagra. Farminga tak samo z kimś się tam z 2 godzinki pogra, jeżeli jest czas. No wiadomo, teraz będę mniej streamował, ale na pewno będę więcej wrzucał filmów.
Teraz tak, w następnym odcinku wam opowiem historię tej piły. No i właśnie historię tych koziołków, jak one powstały. Poniekąd. A ja się biorę za montaż tej tamtej półki tutaj. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę znaleźć jeszcze takie kołki fajne, żeby ją jakoś zamocować. Tu widzę są, ale tu gdzieś widziałem też takie kołki plastikowe i śruby, także to nie powinno zniknąć. Także widzimy się, jak już ona będzie zamocowana i jak już tu przyniosę parę rzeczy, bo muszę przynieść, bo mam tyle tego, że no masakra jest, nakupiłem, no ponabywałem troszeczkę. To się przyda, to się wszystko przyda. Każda rzecz już była uruchamiana, była testowana, znaczy no testowana, nie była testowana już w produkcji, tak jakby powiedzieć, w jakiejś tam zakrojonej dużej skali, tylko po prostu była włączona, ale jebło, została włączona i no sprawdzona, czy po prostu działa, nie? Jest jeszcze w planach kupienie sobie takiej jakiejś fajnej szlifierki. Widziałem też szlifierkę z Parkside'a dzisiaj. Nie wiem, zobaczymy, na pewno będzie, no, tylko że to czas też musi pozwolić, a też ja zaczynam remont w domu. Nie tutaj, tylko u dziadka, bo chcę się przeprowadzić, no wiadomo, człowiek zaczął myśleć o rodzinie, miał dziewczynę, myślał poważnie o tym wszystkim, ale niestety dziewczyna okazało się, że nie myślała poważnie. No i z tym wszystkim zostałem. Ale jestem facetem i nie mam zamiaru się poddawać. Także działamy. Działamy i widzimy się za chwilę, jak już sobie zamontujemy tą półeczkę i poprzynosimy sobie już tu kilka rzeczy. A więc tak jak obiecywałem, tak jest. Zrobione na gotowo. Godzinka czasu i ładnie zrobione. Jak widzicie, na śruby, elegancko, kołki. Pion mamy, także drzwiczki się nie zamykają. Są w tym miejscu, w którym mają być. Tak samo jak ta szafka na dole. Szafkę na dole już uzbroiłem. Jak widzicie, się trochę tego nazbierało. No i musiałem to kupić, bo nie miałem w domu już gdzie tego trzymać. A jeszcze nabywam sprzętów, jeszcze przyjdzie 1, 2, 3, jeszcze przyjdą fajne rzeczy. Także na pewno w szafce gdzieś tu się jeszcze chyba coś zmieści, chociaż nie wiem, tam na dole jeszcze może coś upchnę. Ło, ale poszedł. No i to by było na tyle. Jeżeli wam się filmik podobał i chcecie więcej tego typu vlogasków, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę.
O subskrypcji nie zapomnijcie, o starym dobrym Walku. No i oczywiście więcej informacji już niebawem na kanale. No prawdopodobnie w następnym odcinku. Niedługo też zrobię jeszcze dwa takie, chcę sobie zrobić koziołki, więc na pewno zrobię jakiś tutorial, wideo z montażu i z zrobienia właśnie czegoś takiego, bo to jest bardzo dobra sprawa. A dla kogoś, kto ma okrojony budżet, a chciałby pieniążki na coś innego przeznaczyć niż 110 zł na takie coś i to jeszcze zrobione z aluminium czy z jakiejś innej stali, to jak najbardziej jest to alternatywa i zrobione z drzewa też nie odchodzi od oryginalnych jakichś tam koziołków markowych firm. A wiadomo, jak się zepsuje, to zawsze można coś wymienić, odkręcić i z tym nie ma problemu. A też mamy tutaj właśnie to regulowane i no nie ma problemu. Tu jedynie co muszę zrobić, to jeszcze muszę zrobić tu dwa otwory. Dwa takie fajne skobelki. I tutaj tak samo otwór i otwory tutaj, aby można było to regulować. Także wydaje mi się, że to będzie fajny filmik z tego. Ciekawy. Także widzimy się w następnym i do zobaczenia. Cześć.